Siema byczki. Zobaczyłem sobie dzisiaj moją walkę z Mulakiem i mogę się zgodzić z sędzią Michalakiem, że była to najlepsza walka na gali VIP MMA 3. Natomiast co do mojej walki, po obejrzeniu stwierdzam, że ta walka mogła być skończona wcześniej, mogła być przerwana wcześniej przez sędziego. Spokojnie mogła być przerwana, bo no była to jakby nie patrząc walka amatorska. No ale cóż, nie została przerwana. Choć jedna z walk wcześniejszych została już przerwana po dwóch ciosach. No cóż, no. Nie wiem, jak mam walczyć, nie wiem, jak mam wygrywać, jak przeciwności losu są przeciwko mnie. Także co zrobić? Nic, mówi się trudno. Pozdrawiam.